Witam Was w kolejnym odcinku Australia Oczami Asi. Ja jestem Asia, mieszkam w Sunshine Coast w Queensland dopiero od dziewięciu miesięcy. Chcę się z Wami podzielić moim doświadczeniem mojej i mojej rodziny. Słuchajcie, chcę dzisiaj powiedzieć na temat wynajmu i, i kupnie domu w Australii. To jest bardzo ważna sprawa. O tym najczęściej pytacie mnie na Facebooku, więc myślę, że to jest temat, który y, najbardziej, jeden z, z tematów, które najbardziej Was interesują. Jak przyjechaliśmy tutaj do Australii, myśleliśmy, że wynajem domu nie będzie problemem, ponieważ mieliśmy pieniądze na koncie. Nie było, nie, dla nas nie było, nie było problemu, żeby zapłacić kaucję, żeby, żeby mieć pieniądze na urządzenie domu, żeby mieć pieniądze na pierwsze wszystkie wpłaty. Natomiast okazało się, że to jest problem. Z uwagi na wizy, jakie posiadaliśmy, ponieważ mieliśmy tylko, byliśmy na wizach turystycznych, na e-wizytach. I nie wiedzieliśmy również o tym, że nie wiem, jak to wygląda w całej Australii, myślę, że podobnie, natomiast w Sunshine Coast yy, mniej więcej ilość aplikacji na wynajem jednego domu to jest pięć do piętnastu, nieraz dwudziestu aplikacji na jeden dom. Także wyobrażacie sobie, że to jest naprawdę ogromny konkurs. I nie udało nam się dostać dwóch pierwszych domów, w związku z tym zamieszkaliśmy w pięknie położonym nad samą rzeką z widokiem na rzekę i plażę i ocean apartamencie. To był apartament taki wakacyjny, ale również ludzie tam mieli swoje mieszkania. Zamieszkaliśmy tam, mieszkaliśmy tam prawie dziewięć miesięcy. W tym apartamencie również były, były meble, była pralka, lodówka, czyli wszystko to, jak przyjeżdżacie na wakacje, co możecie zastać, co, z czego możecie korzystać, były naczynia, nie musieliśmy niczego kupować. To było bardzo fajne. Bardzo dobrze nam się tam mieszkało. Tam był ogromny basen z podgrzewaną wodą, dlatego że w okresie zimowym podgrzewali tam wodę. To było bardzo fajne, natomiast tęskniliśmy jednak za swoim domem. Jak jechaliśmy do znajomych, którzy mają na, na, na grilla, którzy mają swoją, którzy mieli swój teren zielony, <laughs> trawę. I to tęskniliśmy za, za domem i postanowiliśmy wynająć dom. Mój następny film będzie z naszego domu, który teraz mamy. I to może kilka bardzo ważnych informacji. Jeżeli chodzi o wynajem domu i, i kupno domu, domy, jeżeli chodzi o wielkość domu w Australii, naprawdę są bardzo różne, natomiast faktycznie są, są to duże domy. My mieszkamy w domu, który ma ponad czterysta pięćdziesiąt metrów, więc sobie wyobrażacie, ale to jeszcze nie jest jakby bardzo duży dom. Oglądaliśmy domy, które mają sześćset pięćdziesiąt metrów.
I więcej, powiem szczerze, że ten dom naprawdę dla naszej czwórki zdecydowanie wystarczy. Udało nam się ten dom wynająć i chyba dlatego też, że byliśmy bardzo dobrze przygotowani, dlatego że już przyjeżdżając zaglądać ten dom, bo ja go widziałam w internecie, już mi się spodobał i wzięłam wypisaną, już wypełniliśmy aplikację, którą trzeba wypełnić na dany dom do danej agencji i już byłam przygotowana. Po oglądnięciu domu i stwierdzeniu, że tak, bardzo nam się podoba, wręczyłam pani, która nam pokazywała ten dom, aplikację. Była zszokowana, <laughs> że jesteśmy tak świetnie przygotowani i powiedziała od razu, że na drugi dzień dostaniemy decyzję, czy, czy, czy ten dom będzie nasz, czy nie. Chyba, chyba przekonało ją to, że byliśmy po prostu świetnie przygotowani. <laughs> Myślę, już wybiegli, wybiegliśmy przed szereg. I chyba pani się też spodobaliśmy. To jest niestety trochę konkurs yy, yy, piękności. Ja Wam powiem, że kiedyś yy, przeglądając, yy, przeglądając informacje na stronie jakiejś agencji nieruchomości, jak yy, wynająć czy kupić dom, zwłaszcza wynająć, było, były podane parę informacji takich, wiecie, które warto wykorzystać, żeby na przykład dom wynająć. I jedną z nich było: bądź miły dla pani, która pokazuje Ci dom, <laughs> nie spóźniaj się. To jest, <laughs> ja się z tego śmieję, to jest dla mnie do tej pory śmieszne, ale no, no, jak się spodobamy pani, która pokazuje, to mamy większe szanse na to, żeby na przykład mieć dom, który nam się podoba. Umówmy się, no niestety <laughs> tak to wygląda. To było, to było jedno. My akurat musieliśmy dosyć czekać dwa tygodnie na ten dom, żeby się tutaj wprowadzić. Natomiast taki dom, wynajęcie takiego domu naprawdę to jest akurat niedrogo, bo kosztuje nas pięćset dziesięć dolarów tygodniowo, plus woda, prąd i gaz. To o tych opłatach warto, warto jeszcze powiedzieć, dlatego że woda na przykład, za wodę mamy, płacimy co trzy miesiące i dostaliśmy bonus, czyli pięćdziesiąt dolarów za wodę mamy gratis, za to, że jesteśmy, że tak powiem, pierwszymi, pierwszymi osobami, które podpisały, znaczy pierwszy raz podpisaliśmy z, z tą firmą, która wodę dostarcza, umowę. Prąd, mamy kolektory słoneczne na dachu, więc ten prąd będzie tańszy, dlatego że, że po prostu ten prąd mamy z naszego pięknego, bezchmurnego nieba często. Jeżeli naproduku- wyprodukowalibyśmy tego prądu tyle, że nie jesteśmy w stanie go zużyć, wtedy możemy go sprzedawać do firmy, która tym prądem zawiaduje. To jest też super w Australii. To jest super pomysł.
Firma dzisiaj właśnie, która dostarcza prąd, do nas zadzwoniła i zapytała się uprzejmie, jak chcemy płacić, czy miesięcznie, czy na trzy miesiące, czy na pół roku. Mało tego, przyślą nam jakąś specjalną kartę, która będzie karta, która będzie kartą zniżkową do takich miejsc jak kino, do sklepów. Fantastycznie. <laughs> Nie mogę się doczekać. To jest następna sprawa. Najgorzej sprawa wygląda z gazem, ponieważ och, trochę musieliśmy się natrudzić, ponieważ ja mam, na gaz mam tylko palniki do gotowania na kuchence gazowej. Natomiast mamy dwie butle, zawsze muszą być dwie butle. Jak się kończy jedna, muszę zadzwonić do nich, żeby mi podesłali drugą. Ta druga jest zawsze w takim zapasie, żebym nie została bez gazu. Natomiast oni mi mieli dostarczyć te dwie butle od razu, nie dostarczyli, tam było masę, masę problemów z tą firmą i prawdopodobnie firmę, która dostarcza gaz, zmienimy, dlatego że to nie jest jedyna firma na tym terenie, która dostarcza gaz. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o rachunki, jeszcze nie wiem. <laughs> Będę Wam mówiła na bieżąco, jak będę dostawała pierwsze rachunki. Nie płacimy żadnego... Ja mieszkałam w Anglii, także może to będzie interesujące dla osób, które w Anglii mieszkają. Nie, nie dostajemy, nie płacimy żadnych council taxów tak zwanych, czyli do miasta żadnych pieniędzy, żadnych podatków, za śmieci nie płacimy, to płaci e, właściciel domu. Także takie rzeczy nas, y, nas nie interesują. Następna y, ciekawa rzecz ma się ze śmieciami. Mamy dwa kubły na śmieci. Jeden do śmieci normalnych, drugi do takich śmieci, które da się jeszcze przerobić. Pierwszy są zabierane co tydzień, drugie zabierane są co dwa tygodnie. To jest bardzo ciekawa sprawa. Basen. Mamy basen, oczywiście. Mam nadzieję, że będę mogła Wam pokazać, jak jest ślicznie podświetlony wieczorem. Naprawdę romantyczny widok. My nie mamy basenu podgrzewanego, chociaż na okres zimowy bardzo często ludzie mają podgrzewane baseny. Często z paneli słonecznych, które znajdują się na dachu. Niedługo będzie tak gorąco, że będziemy chcieli, żeby woda była chłodniejsza w basenie. I wtedy moja znajoma podpowiedziała mi jedną rzecz, którą robi się w Australii, czyli po wielkich kubłach po lodach, kiedy już je zjemy, ze smakiem, nalewamy wody, pakujemy do zamrażalnika, wyciągamy, będą wielkie kostki lodu, które wrzucamy do basenu, żeby ochłodzić wodę. <laughs> Proste. Naprawdę, świetny pomysł. Australijczycy mają świetne pomysły na te swoje upały i baseny. To jest następna sprawa. Teraz a propos jeszcze naszych sąsiadów. Słuchajcie, mamy fantastycznych sąsiadów, którzy od razu przyszli się z nami przywitać, jak tylko tutaj się przeprowadziliśmy. Dzisiaj jeden z sąsiadów kosił mi trawnik przed domem i ja wyszłam, myślałam, że to jakiś pan, któremu trzeba zapłacić za koszenie. Natomiast okazało się, że to jest nasz sąsiad. I on mówi, ach, wiesz, koszę trawę przed swoim domem, skosiłem też u ciebie, to nie jest problem. Zawsze tak będę robić, to nie jest problem, więc <laughs> bardzo miło. Naprawdę, zapytałam się, czy ma ochotę na coś do picia, a nie, absolutnie, dla niego to jest przyjemność. Dla mnie też nie muszę kosić. Przed domem również mamy takie System nawadniania, czyli jeżeli włączam za domem specjalny, specjalny przy-, przy-, przycisk, to wtedy z trawy wychodzą takie specjalne dysze i one dają wodę na przód ogrodu. Super, nie muszę podlewać. Akurat w tamtym miejscu, resztę dwa następne ogródki już muszę podlewać. Powiem Wam, że mieszkamy w bardzo fajnym osiedlu, takich domków jednorodzinnych, nazywa się Caloundra West i mamy naokoło tutaj pięć placów zabaw, które moja córka bardzo uwielbia, kiedyś Wam je pokażę. Jeden z nich znajduje się pięć minut od naszego domu i jest fantastyczny. Są tam palmy, są tam, jest tam naprawdę masę rzeczy do, do zabawy dla dzieci, fantastyczne przejścia, liny, wyjścia, huśtawki, wszystko jest piękny piasek, jest restauracja z kawiarnią, żeby mama mogła usiąść sobie porozmawiać. Jest grill, to jest fantastyczne w Australii, że grill, grille są na każdym kroku, w każdym parku, w każdym najpiękniejszych miejscach, które można znaleźć w Australii. Grille są na placu zabaw, czyli co, mamy pakują torbę i wiktuały do koszyka, przychodzą na taki plac zabaw, mogą siedzieć naprawdę tam z dziećmi cały dzień, robią im e, grilla gorącego. Dzieci jedzą, bawią się, przychodzą. Fantastyczna zabawa. Australijczycy żyją y, na zewnątrz, no i to jest właśnie jeden z tych przykładów. Grille są darmowe, nie wrzuca się nigdzie pieniążka. <laughs> Pewnie w Polsce zaraz by pojawiły się specjalne urządzenia, żeby pieniążki wrzucać. Tu jest to darmowe. To jest butla z gazem, na tym jest płyta metalowa, ona się bardzo szybko nagrzewa. Tam robimy grilla, oczywiście po skończonym grillu ładnie sprzątamy, żeby inni przychodząc mieli czystego grilla i za to nic nie płacimy. To jest fantastyczne, naprawdę te grille y, to jest wielka radość, my je uwielbiamy i mamy je na każdym kroku. Powiem Wam jeszcze, będę Wam opowiadała o wielu ciekawostkach, które <laughs> można spotkać w Australii, ale wczoraj idąc z moimi córkami do sklepu, zauważyłam, że trawa przy jednej z ulic, która została wypalona przez słońce, bo mamy przecież piękne słońce, więc miejsca są nieraz wypalone, została pomalowana na zielono. <laughs> Naprawdę, na zielono, zieloną farbą. Może nie bardzo im ten zielony wyszedł, powiedzmy, to jest bardziej turkusowy, ale niesamowita sprawa. Kiedy moja mama przylatywała do mnie do Anglii, w odwiedziny ja się zawsze śmiałam, że yy, mamo, tak się szykuję na twój wyjazd, wszystko sprzątam, że maluję nawet trawy na zielono. <laughs> To był żart, ale w Australii, powiem wam, myślę, że mają tyle pieniędzy, tyle czasu i yy, tyle wyobraźni, że malują trawy na zielono, żeby yy, przykryć to, co słońce wypaliło. <laughs> To mnie ubawiło, powiem wam, yy, ale To jest Australia. <laughs> To jest cudowna Australia. Jeżeli jeszcze chodzi o place zabaw, byłam niedawno z moją córką Nicole na placu zabaw, gdzie weszło, weszła wielka jaszczurka. Ona się, ani jaszczurka się nie bała dzieci, ani dzieci nie bały się jaszczurki. Moja Nicole oglądała tą jaszczurkę ze wszystkich stron, leżała przy niej. Jaszczurka spokojnie dała się oglądnąć. Kiedy już wszystkie dzieci przyszły ją zobaczyć, wtedy podreptała w stronę palmy na swoje miejsce. Fantastyczny widok. Ja wiem, pytacie mnie na Facebooku o robactwo. <laughs> Słuchajcie, nie spotkałam żadnych pająków, węży. Spotkałam fantastyczne kangury na wolności i w zoo. Spotkałam koale w zoo. Eee, oczywiście e, piękne motyle, wspaniałe, kolorowe papugi, zielone, pięknie zielone, z żółtym, czerwonym ubarwieniem, które latają nad naszymi głowami. Piękne motyle, które były w naszym ogrodzie wczoraj, dwa przepiękne motyle. Oczywiście, że to jest klimat tropikalny. W związku z tym te owady są większe. Jeżeli na przykład jest konik polny, który siedzi u mnie na liściach, to on jest taki duży, naprawdę taki duży. To nie jest <laughs> wielkości polskiego owada. Więc to wszystko jest faktycznie większe. W tropikach to w ogóle inaczej się żyje, natomiast jest naprawdę, naprawdę fantastycznie. I ja się na razie niczego nie boję. Wiem, na co mam zwracać uwagę, natomiast jeszcze się nic nie zdarzyło takiego, gdzie bym powiedziała, straszne, okropne rzeczy widziałam tutaj. Jeszcze nie. Jestem dziewięć miesięcy, poczekajmy. <laughs> Zdarzy się coś? Oczywiście zaraz Wam opowiem o tym. Jeżeli chodzi jeszcze o domy, to bardzo ciekawa rzecz. Nasze osiedle jest bardzo nowe, ten dom, ma, w którym mieszkamy, ma trzy cztery lata. Natomiast są oczywiście domy starsze, są tak zwane Queenslandery w, tu gdzie jesteśmy, czyli to są drewniane domy, które są na takich dużych palach, yy, dlatego że yy, często Sunshine Queensland nawiedzały powodzie i żeby te domy nie zalało, wtedy one stały na takich dużych palach. W tej chwili te domy można kupić oczywiście również. Można je kupić również w takich specjalnych miejscach, w takich miejscach, gdzie możemy ten Queenslander wziąć, kupić, wsadzić na platformę i zawieźć na działkę, która należy do nas. Mój znajomy mówi, że takie coś chce zrobić. Ten Queenslander jest faktycznie fantastycznie wygląda z zewnątrz, on sobie wszystko zrobi w środku. Tylko oczywiście to jest drewniany dom, trzeba uważać na termity, to jest duży problem tutaj. Ale przyjeżdża specjalna firma, pryska wszystko na te termity i mamy piękny drewniany dom, jeżeli mamy na to ochotę. Domy w Australii buduje się w trzy miesiące, robi się szkielety, tak, drewniane konstrukcje, potem robi się faktycznie ścianki nidagips, Voila, <laughs> domek gotowy, naprawdę. No to jest taki klimat tropikalny, że nie trzeba specjalnie nie wiadomo jakich domów. Wszędzie są klimatyzacje, mamy specjalny panel, który w każdym pokoju może ustawić osobną temperaturę. Mamy ym, oczywiście nad ka- w każdym pomieszczeniu jest wentylator, nie ma problemu. W związku z tym wszystko jest tak przygotowane na, na klimat tropikalny. Będę oczywiście Wam opowiadała w różnych odcinkach o deszczach, które nieraz są, o cyklonach, które nas nawiedzają, bo już mieliśmy tą przyjemność mieć takie cyklony, być w okresie, kiedy są te cyklony. To nie jest straszne, przeżyliśmy, strach ma wielkie oczy. Znaczy my jakoś się tak dziwnie nie baliśmy chyba, chyba nie przeżyliśmy jakoś. No osoby, które mieszkają w tych Queenslanderach faktycznie trochę się obawiają i osoby, które, które mają takie domki, które się im mogą gdzieś tam ym, ym, złożyć. Nie wiem, czy mam nadzieję, że nasz się nie złoży, jak domek z kart. <laughs> Naprawdę oni tak budują ten dom, że my z Przemkiem jesteśmy w szoku. Przemek y, miał swój dom w Polsce, więc y, wie, jak to powinno być <laughs> budowane, także jesteśmy w szoku. Dziękuję Wam bardzo. Do następnego zobaczenia. Mam nadzieję, że było Wam miło, mi również. Piszcie i będę odpowiadała na każde pytania. Pytajcie o wszystko. Nie ma tematów tabu. Do następnego razu, do następnego zobaczenia. Na razie, pa. Miłego dnia.